Cześć, witam Was. Jesteśmy w Nakle nad Notecią w salonie Dwa Kółka. Jak wielokrotnie mówiliśmy, od początku tego roku jesteśmy wyłącznym dystrybutorem pojazdów elektrycznych Sarini w Polsce i dzisiaj przedstawiamy Wam film instruktażowy naszego pojazdu Sarini Piawa. Dodam, że nasze pojazdy dostarczamy Wam na dwa sposoby, albo naszym własnym transportem, wtedy pojazdy dostajecie bezpośrednio pod dom, przyjeżdża wyspecjalizowany pracownik, który przeprowadzi krótki instruktaż, lub też wysyłamy go, te pojazdy przy pomocy kuriera, no i wtedy taki instruktaż jest jak najbardziej niezbędny. Ogólnie każdemu, kto zamierza kupić taki pojazd, na pewno taki instruktaż się przyda. Zapraszam Was na krótki instruktaż z pojazdu Sarini Piawa.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Właśnie dotarł do Was Wasz czterokołowiec Sarini Piawa. Zacznijmy może od strony formalnej, co dostajecie w momencie, kiedy pojazd do Was przyjeżdża. Ogólnie tak, pojazd zawsze jest otwarty, także drzwi mamy otwarte. Kluczyki znajdują się w prawej części, w prawych drzwiach, tutaj w schowku z prawej strony. Na tylnej kanapie znajduje się ładowarka oraz pełna dokumentacja, którą otrzymujecie od nas wraz z pojazdem. W skład dokumentacji wchodzi, o, lekko nam dzisiaj wiatr nie pomaga, jest to faktura sprzedaży, świadectwo homologacji, jest to oświadczenie o danych i informacjach o pojeździe i to są trzy najważniejsze dokumenty, które są Państwu potrzebne, żeby iść do Wydziału Komunikacji i ten pojazd zarejestrować. Jeżeli chodzi o kwestię dokumentacji, otrzymujecie również kartę gwarancyjną wraz z instrukcją obsługi pojazdu. W niej są zawarte wszystkie informacje o Waszym pojeździe, jest wpisany V I N, jaki to jest model, są też informacje, jak wykonywać i po jakim czasie wykonywać przeglądy. Także to wszystko od nas dostajecie i to znajduje się na tylnej kanapie, czyli podsumowując, ładowarka oraz zestaw z dokumentacją. A więc tak, pokażemy może, zacznijmy może od kwestii ładowania. Tutaj w tylnej części pojazdu mm, znajduje się nam taka zaślepka, którą otwieramy i tutaj mamy podłączenie do ładowarki.
Może zademonstruję samo podłączenie. Ok, podłączamy. I tutaj z drugiej strony mamy wtyczkę do gniazdka dwieście trzydzieści wolt. Sama ładowarka też informuje nas o stanie naładowania auta. W momencie, kiedy dioda pali się na czerwono, to oznacza, że auto jeszcze jest niedostatecznie naładowane. W momencie, kiedy dioda zmieni kolor na zielony, oznacza to, że auto jest już w pełni naładowane i możemy ładowarkę odłączyć. Dosyć też ważną informacją jest to, że jeżeli ładujemy nasz pojazd, to w momencie, kiedy jesteśmy po jeździe, kiedy jechaliśmy pojazdem, nie warto od razu podłączać tej ładowarki. Warto gdzieś tam sobie godzinkę mniej więcej poczekać, niech też wszystkie systemy się wyłączą, wszystkie sterowniki i dopiero po godzinie bezpiecznie podłączamy ładowarkę do ładowania. Ok. Zobaczmy tutaj, wejdźmy do środka. A więc tak jak, tak jak wspominałem, kluczyk znajduje się po prawej stronie. Też zawsze warto zobaczyć, czy jest na pozycji otwartej. Tutaj z prawej strony znajduje się główny bezpiecznik. Bezpiecznik ten odłącza nam całkowicie prąd od auta. Zawsze staram się, żeby w momencie, kiedy pojazdy do Państwa przyjeżdżają, żeby on był już załączony, ale w razie gdyby był on, o, tutaj mamy na pozycję czerwoną, czyli jest wyłączony. Teraz mamy bezpiecznik załączony. O, przepraszam, odwrotnie. Tak, na pozycji czerwonej mamy bezpiecznik włączony i tak najczęściej w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków pojazd do Państwa e, przyjeżdża. E, ok. A więc tak, teraz żeby uruchomić nasz, e, nasz, naszego Sarini Piawa, klikamy e, na hamulec postojowy oraz tutaj z prawej strony pojazdu mamy przycisk Start-Stop. W tym pojeździe nie mamy stacyjki, ponieważ auto wyposażone jest w system bezkluczykowy, to znaczy, że pilot musi być tylko i wyłącznie w zasięgu auta, ale nigdzie do stacyjki nie musimy kluczyka wsadzać. Także jest to bardzo, bardzo wygodna opcja. Ok, tak naprawdę w tym momencie po zwolnieniu hamulca postojowego moglibyśmy pojazdem ruszać, ale to dopiero za chwilę. Zobaczmy, co jeszcze tutaj jest przed nami. Po prawej stronie jedna z ważniejszych rzeczy, mamy pokrętło od zmiany pozycji skrzyni biegów. Na D oczywiście do przodu, N pozycja neutralna oraz R do tyłu. W momencie, kiedy włączymy pozycję na R, automatycznie na wyświetlaczu załączy nam się kamera cofania. Wróćmy do pozycji neutralnej. Przed nami, no, oczywiście w centralnej części pojazdu znajduje się, e, znajduje się display, nasz e, system infotainment, e, który też nam wskazuje, na jakiej pozycji mamy obecnie e, ustawione pokrętło od skrzyni biegów, teraz mamy na N C. Tutaj obok mamy wskazanie, z jaką prędkością się poruszamy. Na dole mamy przebieg pojazdu. U góry jest informacja o napięciu baterii oraz po lewej stronie mamy wskaźnik, wskaźnik naładowania, naładowania naszych akumulatorów. A więc tak, myślę, że mamy tak naprawdę wszystkie takie podstawowe informacje omówione, żebyście wiedzieli Państwo, jak macie ruszyć. A, jeszcze tylko powiem o kwestii włączania świateł. Tutaj mamy takie manetki jak w aucie. Tutaj mamy światła wyłączone, tutaj ta manetka służy nam do włączania świateł. Teraz mamy światło na pozycji wyłączonej. Tutaj mamy światła postojowe oraz światła mijania. Kiedy damy tutaj naszą dźwignię do przodu, załączymy światła drogowe, czyli długie. Więc tak, w prawo prawy kierunkowskaz, w lewo lewy kierunkowskaz oraz po drugiej stronie mamy, e, mamy manetkę od załączania wycieraczki. O, w momencie, kiedy tutaj mamy, kiedy przesuniemy mm, tą dźwignią do góry, załączy nam się wycieraczka oraz kiedy damy tutaj tą dźwignię do siebie, do, do przodu, załączy nam się spryskiwacz. E, tak, teraz jeszcze może tutaj pokażemy e, na szybko e, kwestię, gdzie co włączamy. Tutaj z lewej strony mamy nawiew, obok mamy ogrzewanie i z drugiej strony mamy włączenie świateł, świateł przeciwmgłowych oraz świateł awaryjnych. Poniżej mamy jeszcze gniazdo U S B. Służy ono nam na przykład do ładowania telefonu. Ok, czyli <laughs> już teraz na pewno Państwo wszystko wiecie, e, wiecie o tym, o tym pojeździe, jak nim ruszyć. Także co, ruszamy.